Przy lawendzie po 2 miesiącach i zobaczcie, obiecałem, że zakwitnie. I zobaczcie, lawenda nie oszukała mnie, nie oszukała nas, także pięknie odbiła i praktycznie tak samo kwitnie obficie, jak to było w lipcu, pod koniec lipca. Czyli ta metoda cięcia wiosna, lipiec bardzo dobrze się sprawdza. Zobaczcie, koniec lipca, czyli przełom lipca, sierpnia, wykonujemy cięcie, tak jak ja pokazałem. Wróćcie do tego filmu, to nie był short, tylko to był film. Także tam było coś o ukorzenianiu lawendy, ale przy okazji też ją ładnie dla Was ścięliśmy, także jeśli macie jakiś pasaż lawend, to zobaczcie, teraz pięknie to się prezentuje. Naprawdę wspaniały widok. Roślina nektarodajna, miododajna, także pięknie. Bardzo lubię lawendy. Zapach też. Cześć.